Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam do budowania swojej wdzięczności. Za co jesteś osobą wdzięczną? Proszę, wymień te wdzięczności i wysłuchaj krótkiego, dobrego cytatu, który pobudza, inspiruje i dodaje chęci do działania. Jaki piękny może być dzień, kiedy dotknie go życzliwość. Spróbuj dotknąć życzliwością w dniu jutrzejszym, w dniu dzisiejszym i każdego jednego dnia choćby jedną napotkaną osobę. Tym, co powiedziałem wczoraj, uśmiechem, dobrym gestem, powiedz dzień dobry, uśmiechnij się. I mam nadzieję również, że ja w podobny sposób działam na Was, że tym odrobiną życzliwości, uśmiechem i moją cierpliwością w budowaniu wdzięczności dla Was wszystkich również to robię. Więc pamiętaj, to może być bardzo piękny dzień, jeżeli dotknie go życzliwość. Ale jeżeli chcesz tej życzliwości, daj ją również innym. Daj odrobinę życzliwości. Dzień dobry, miłego dnia, dobrego dnia, choćby słowem, gestem dla innej osoby, a odrobina tej perfumki również spadnie dla Ciebie. Zachęcam. Wspaniałego, cudownego dnia, wieczoru. Do zobaczenia już jutro. Z Bogiem. Cześć, pa.